No i maszyna ruszyła. Poszedł sobie pierwszy rządek, potem drugi. Mieszam koko krem i będę kładł dalej. Ludzie! Nie mogę tego zatrzymać! To się robi! Ale majster upieprzył te wszystkie płytki. A nie, to ja kładłem czyściutko, elegancko, fajnie. Tu tylko przetrzeć na sucho i będzie wszystko fajnie. Kurczę, no schło to sobie tak z półtora dnia. Tu mi zostało kawałeczek wkleić. Stoję sobie, chodziłem przez chwilę po tych płytkach. Wszystko się wydaje ok. Brzmią, jakby były puste. Ale no nie są, bo waliłem elegancko kleju na dwie strony. Tutaj jest kawałeczek, można sobie spróbować odkleić od tego styroduru, ale to no za cholernie idzie. Także nie mam obawy, że to spadnie na sufit. No nie idzie tego podważyć. Ten klej naprawdę się dobrze trzyma. To jest Atlas Geo Feud. No dobra, więc to brzmi jak puste, no ale wiemy, że jest tu klej. Jest przyklejony na klej tutaj styrodur. No i to brzmi też jak puste, ale nie jest. Także myślę, że test zdany. Można tu się trochę pobawić, wkleić resztę. No i dobra. Myślę, że okej.